Siema maluchy! Czereśniowy szał będę miał. Wow, wow, wow. Co dziś będziemy robić? Jestem w trakcie zrywania sobie czeresienek. No i jedno drzewko ma ciężko i od razu przytniemy. No, agonia, śmierć. Podejrzewam, że mrówki pniak zjadają. No, to wyglądało podobnie, ale chyba się złamało, nie pamiętam. I patrzcie, co one tu wyprawiają. Mrowisko w pniu. Także tak. Bierzemy zaraz kamerę na łeb i robimy pielęgnację. To mam zamiar upieprzyć gdzieś tam. I zaraz sobie tutaj wezmę drabinkę, tylko obetnę te, co dostanę z ziemi, nie? To jest całe. Czereśni nie obcinamy przy samym tym. To jest nie ma prądu? Jest prąd, o co chodzi? Oj, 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 oj. Ona ma tak, że jak ma za duży opór, to staje łańcuch. Hej, jej, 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 jej. Ciekawe, czy to jakaś choroba, czy o co to chodzi. To tu już sekatorki. Sekatorek mam nieostry. Powiedz, jak mam ciąć odrosty.
Ciągle mi się śni sekatorek i nie docina mi pędów. Wow. Doprowadza do błędu mnie. Co to dzieje się? A jabłonka rośnie. Mi się wydaje, że to uschnie i tak, i tak. Ja bym zrobił myk i ciachnął tu. A gdyby tu wychodzi oczko. Tak, tutaj. Nie zepsuj pan. Widziałeś? O, jebnąłem z drabiną. Nie wiem, ile lat mają te drzewa, ale myślę, że z 15. Ała, ała, ała. Moja noga. Już powoli umierają. To zostaw, niech podrosną trochę. No i tak chyba zostawimy.
Chłopie, coś ty zrobił.
To sobie do wiadereczka oberwę. No i cóż, już się jedną zacząłem <laughs> skracam, żebym dostał po prostu z tego. Gdzie ja w tym wieku, stary dziadek, będę skakał po drabinach. Owocu mało, znaczy mało. Tak widać słabe te drzewa, bo tutaj ze 2 lata temu to wilgoć załatwiła, mi się wydaje, korzenie. Nie wiem, i obornika dostały i takie. Mam nadzieję, że się odbije, że puści.
Ciachnę jeszcze później te gałęzie, zrobię taką, żeby była zwarta bardziej. No i za 2 lata mam nadzieję. Ta była w zeszłym roku? Nie, tu było dwuletni jest pęd. Albo 3. To co idzie tu. I się fajnie odbiła, bo sam patyk został jeden. Dobra. To się łapę za wiaderko. Ogólnie fajny sprzęcik jak za te pieniądze. Polecam. Władzio! Wspomaganie z kolumny z Lublina. Tutaj dodatkowe węże mam do tyłu wypuszczone. Opryskiwacz Pilmet. Schowaj sobie. Luks się jeździ. Jest taka obudowa dorobiona z blachy. Drucik tu. I drucik tam. A. Kurwa. Wiecie, chłodniczka. Pompa jest oryginalna od Lublina. Tu wężem idzie. Tam, tam.
83 rok. 4 dychy. Na karku. Proszę Państwa. I pracuję. Malowanko, taki drobny remoncik może 4 lata temu. Jak na wieś to będzie, nie? Co, przejedziemy się? Słynne dwie wajchy. Luksus. Czasem <laughs> zapomnę. Ale daję radę. No to tyle na dziś. Żegnajcie.